Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Hemingwayu, czyli 1899, perfumach marki Histoires De Parfum. Także jeżeli ciekawostki o tym zapachu Was interesują, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. 1899, czyli Hemingway. Sam zapach stworzony w 2013 roku przez Geralda Ghislaina i to jest sam założyciel marki Histoires De Parfum. No, inspirowany jest oczywiście rokiem urodzenia słynnego Hemingwaya, ale konkretnie sam zapach inspirowany jest jego młodością. Co tak naprawdę wiemy o Hemingwayu? Bo ja znam tylko Stary człowiek i morze i nic więcej tak naprawdę. I może przez tą książkę, ja ją bardzo dobrze pamiętam, oczywiście jeszcze z czasów szkolnych. Pamiętam, że bardzo mi się ta książka podobała i do dzisiaj ją pamiętam. Natomiast no, sam ten pisarz kojarzył mi się z kimś takim starszym, bardziej statecznym. Jakoś chyba podświadomie utożsamiałam postać tego głównego bohatera <laughs> właśnie z samym pisarzem. Natomiast okazuje się, że Ernest Hemingway był postacią naprawdę bardzo ciekawą, był pełną sprzeczności, bo on w ogóle prowadził bardzo burzliwe życie miłosne, miał w ogóle 4 żony, uwielbiał podróżować, był takim trochę też awanturnikiem, bogate życie nocne, no był po prostu takim, wiecie, człowiekiem żyjącym, jak to się mówi, pełną piersią. Oczywiście był też weteranem I wojny światowej i to na pewno odcisnęło na nim jakieś tam piętno. No niestety popełnił samobójstwo w 1861 roku, ile tam się wyuczyłam, no powodowane po prostu przedłużającą się depresją. Czyli z jednej strony był takim człowiekiem, który naprawdę żył pełną piersią, prowadził bogate życie i to towarzyskie i tak jak mówię, był podróżnikiem, był też dziennikarzem, zdobył też Nagrodę Nobla oczywiście. Z drugiej strony no, zmagał się przez całe życie z depresją. Ale był takim człowiekiem, można by powiedzieć, trochę przeciwności, dlatego że z jednej strony, no tak jak mówię, był takim trochę awanturnikiem, z drugiej strony był też człowiekiem bardzo wrażliwym. W ogóle jego działalność literacka kojarzy się z taką jakąś surowością, z jakimś takim minimalizmem. Jego książki, z tego co wiem, no mówię, przeczytałam tylko jedną, ale z tego co wiem, jego książki charakteryzują się taką trochę minimalistyką, takim surowym stylem, bez zbędnych jakichś takich upiększaczy, ozdobników, tylko po prostu prosto do celu, także był taki bardzo konkretny, no ale przy tym był bardzo wrażliwy i ja myślę, że po Stary Człowiek i Morze, po tej książce na pewno pamiętacie jeszcze tą książkę. Myślę też, że to jest jedna z tych lektur, które naprawdę mocno zapadają w pamięci. No nie wiem, może ja tak miałam, ale do tej pory pamiętam tą książkę i tak jak mówię, wydaje mi się, że autor, który napisał taką książkę, musiał być osobą naprawdę bardzo wrażliwą, bardzo głęboką, wiecie, bogatą takich przemyśleń. No ale tak jak mówię, jego życie było zupełnie takie, można by powiedzieć, trochę kontrastowe do tego obrazu.
No i te perfumy konkretnie były zainspirowane właśnie, no tak, 1899 jako rok urodzenia Hemingwaya, ale przede wszystkim są inspirowane jego życiem młodzieńczym, czyli zostawiamy na bok tą pierwszą wojnę światową, samobójstwo, depresję, tylko właśnie jego takie lata młodzieńcze, czyli tak jak mówię, lata pełne sprzeczności, bo z jednej strony awanturniczy tryb życia, z drugiej strony człowiek wrażliwy, skory do refleksji i no też bardzo ambitny. Tutaj nuty zawarte w tych perfumach również pełnią jakąś taką symbolikę, bo na przykład irys jako memento mori, czyli nuta przypominająca o kruchości życia, kontrastująca z rześkim otwarciem. Wanilia i bursztyn, ciepło, które nie przytłacza, ale otula, jako wspomnienie rozmowy przy barze. No i tak jak mówię, w swoich czasach Hemingway był taką trochę ikoną męskości, bo on też w ogóle na polowania jeździł i tak dalej, więc te perfumy miały być taką też, no, ikoną męskości, można by powiedzieć, czyli miały być skierowane do mężczyzn. Natomiast mi się wydaje, że one są na tyle właśnie fajne, pełne tych kontrastów, tych sprzeczności, mają ten pierwiastek męski i żeński, jako tą właśnie reprezentujący tą może wrażliwość, jakieś takie uduchowienie, że dla mnie te perfumy są absolutnie uniseks. No ja się zakochałam w tych perfumach, jak tylko wąchałam je z próbki i postanowiłam, że chcę je mieć. I rzeczywiście czuć tutaj tego irysa, tutaj też jest cynamon, jest kwiat pomarańczy i mi się wydaje, że to wszystko daje właśnie taki, no ten właśnie pierwiastek kobiecy, czyli jakąś taką delikatność, delikatną słodycz, delikatną pudrowość. No ale oczywiście jest też dużo tutaj nut męskich, bo jest ten rozmaryn, ta bergamotka, no bursztyn jako taki też często jest uznawany jako raczej nuta męska, więc tak, dla mnie rzeczywiście to jest zapach taki pełen kontrastów. Ja nie wiem, słuchajcie, czy ja się bardzo inspiruję Hemingwayem, którego utożsamiam ze starym człowiekiem i morzem, i w ogóle jakoś mi te morskie klimaty, które w ogóle nie mają tutaj nic wspólnego z inspiracją. Mi się wydaje, że to jest moja po prostu siła sugestii. Od samego początku Wam mówiłam, że to są perfumy, które mi się kojarzą z plażą w Gdańsku na Stogach konkretnie. Tam są takie bardzo szerokie wydmy, no i oczywiście porośnięte lasem iglastym. No i coś w tym jest takiego, że jak stoicie na skraju już tych wydm, jak idziecie w stronę plaży i stoicie na skraju wydm, to od przodu do Was dolatuje ta taka morska bryza, czyli takie chłodne powietrze. Niekoniecznie słone, ja nie czuję w Morzu Bałtyckim jakichś takich nut szczególnie słonych, raczej to jest takie rześkie, chłodne powietrze. No i ale wciąż jesteście jeszcze w tym iglastym lesie i te wydmy są takie rozgrzane i te szyszki, igły, które pospadały na ten piasek, też są takie rozgrzane i tutaj czuć właśnie jakąś taką słodycz i takie ciepło. I dlatego dla mnie to też jest taki zapach kontrastów, bo z jednej strony czuję w nim taką rześkość, właśnie takie chłodne powietrze, z drugiej strony one dla mnie mają bardzo dużo właśnie takiej słodyczy i takiego otulenia. One mają taki trochę kwaśno-gorzki Taki owocowy jakiś posmak, który ja bardzo lubię, który ja często wyczuwam w innych perfumach, na przykład w Portobello od La Couvin, nawet delikatnie w tym Cuir Impertinent od Muglera. To jest taki charakterystyczny, jakby trochę owocowy, może tytoniowy, właśnie taki smak, chciałam powiedzieć, no zapach taki delikatnie kwaśny, delikatnie słodki, delikatnie gorzki. Ja coś takiego tutaj wyczułam i może dlatego te perfumy mi się tak bardzo podobają. No dla mnie, tak jak mówię, one są właśnie takie pełne sprzeczności, budzą jakieś takie obrazy, moim zdaniem warte przetestowania. Ja wiem, że one są często porównywane do Spice Bomb od Viktor & Rolf. Ja już Wam to też kiedyś mówiłam, że tak, one są troszeczkę podobne. Ja testowałam też Spice Bomb, nawet 1 przy 1 do 1899 i rzeczywiście te perfumy są trochę podobne. Mają, powiedzmy, że ten podobny profil zapachowy. Natomiast dla mnie Spice Bomb jest dużo bardziej męskie. Ja na przykład już bym, znaczy nie wiem, no nie, może bym się nie czuła komfortowo nosić Spice Bomb, dlatego że one są dla mnie takie bardzo ostre i rzeczywiście są dla mnie takim trochę chodzącym testosteronem. Są takie typowo męskie. Natomiast 1899 moim zdaniem ma więcej tej słodyczy i takiej delikatnej pudrowości, przez co dla mnie ten konkretnie zapach jest taki bardziej uniseks i też jest taki bardziej łagodny, ładniej wyważony moim zdaniem niż Spice Bomb. Także tak, Spice Bomb mi się bardzo podoba, ja chętnie bym widziała tamte perfumy na moim mężu, natomiast te perfumy noszę i ja, i mężowi też się również podobają, także można powiedzieć, że nosimy je oboje. Ale tak, mi się wydaje, że one są warte przetestowania. No ja mówię, ja poznałam z Histoires De Parfum chyba tam, nie wiem, z 10 czy ponad 10 zapachów i no i te trafiły do mnie, do mojej kolekcji, bo uważałam, że były naprawdę warte zakupu. Także koniecznie dajcie znać, czy znacie się z 1899, z Histoires De Parfum, czy w ogóle macie jakieś ulubione perfumy z tej marki, bo mi się wydaje, że to jest marka, o której stosunkowo mało się mówi, a tam jest naprawdę wiele perełek. Łatwy też jest dostęp do próbek, jeżeli chcecie zamówić bezpośrednio od producenta, to można sobie skomponować samemu taki Discovery Set. No a jeżeli mieszkacie w UK, to próbki tych zapachów oczywiście też są u mnie na sklepie, także serdecznie zapraszam. Także to by było na tyle w dzisiejszym króciutkim odcinku. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i widzimy się oczywiście jutro w kolejnym odcinku Vlogmasa. Cześć!